Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w, w Zespole Szkół w Kamionce zawiązał się po raz dwunasty. Mimo trwającej pandemii w tej akcji wzięli udział nasi uczniowie. Mieliśmy dwudziestu pięciu wolontariuszy, którzy kwestowali od rana do późnych godzin wieczornych.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest wyjątkowy, więc musieliśmy zaplanować nasze działania w wyjątkowy sposób. Dzieci z oddziałów przedszkolnych oraz uczniowie z klas edukacji wczesnoszkolnej, którzy uczą się stacjonarnie pod opieką wychowawczyń, przygotowali piękne plakaty związane tematycznie z akcją oraz wzięli udział w zajęciach promujących ideę wolontariatu. Kiermasz słodkości cieszył się dużą popularnością i dzięki talentowi pań pracujących w szkolnej kuchni pozwolił na zebranie ponad tysiąca trzystu złotych.
Jest nam niezmiernie miło, że dzięki naszym słodkim wypiekom mogliśmy wesprzeć akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Chęć na spróbowanie słodkości była tak duża, że musieliśmy wprowadzić pewne ograniczenia w zakupie, żeby każdy miał okazję spróbować wypieków i wesprzeć akcję.
Ten rok stanowił nie lada wyzwanie, jeśli chodzi o organizację licytacji. Z pomocą przyszedł internet. Na szkolnym profilu facebookowym rozpoczęliśmy od wystawienia gadżetów WOŚP przesłanych przez sztab centralny w Warszawie. W kolejnych dniach pojawiały się nowe aukcje. Na nasz apel odpowiedzieli rodzice, nauczyciele i przyjaciele szkoły, oferując atrakcyjne przedmioty i własnoręcznie wykonane dzieła.
W związku z tym, że jestem odpowiedzialna za prowadzenie naszego szkolnego fanpage'a na, w serwisie Facebook, podjęłam się również organizacji licytacji przedmiotów, które zostały przekazane przez darczyńców. Wymagało to ode mnie trochę pracy, bo każdy przedmiot trzeba było obfotografować, opisać, zaproponować cenę wywoławczą i wrzucić samą grafikę na Facebooka, ale myślę, że sam efekt był warty tej pracy, więc nie żałuję absolutnie tego, że się w to, w to zadanie zaangażowałam. Jeśli chodzi o zakończenie licytacji, to też tutaj miałam wsparcie duże pana Marcina Mazura, który bardzo mi pomógł w tym zadaniu, bo faktycznie na bieżąco śledził te licytacje i odpowiednie informacje zbierał z komentarzy, które się pojawiły pod odpowiednimi zdjęciami. Natomiast nie wszyscy mamy, nie wszyscy mają Facebooka, dlatego daliśmy też możliwość licytowania przez maila szkolnego, który został specjalnie w tym celu założony. Także nawet jeśli ktoś nie miał Facebooka, to mógł takie, w takiej licytacji wziąć udział i faktycznie kilka osób z tej opcji skorzystało.
Kolejną grupą wspierającą zbiórkę byli lokalni przedsiębiorcy.
Lokalni przedsiębiorcy z terenu gminy Kamionka w momencie, kiedy zostali poproszeni o włączenie się w akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, nie tylko przyjęli tę propozycję z takim dużym entuzjazmem, ale także w większości przypadków zaoferowali więcej usług o większej wartości niż początkowo się spodziewaliśmy. Także bardzo nas cieszy ten fakt i cieszy nas również fakt, że Dzięki zaangażowaniu wielu osób i wspólnymi siłami udało nam się pobić rekord zeszłego roku i uzbierać taką naprawdę imponującą kwotę.
Z wielką życzliwością na naszą propozycję dołączenia do akcji zareagowali przedstawiciele miejskich i gminnych instytucji: Urzędu Miejskiego w Kamionce, Miejskiej Biblioteki Publicznej, Centrum Kultury, Szkoły Podstawowej w Samoklęskach czy Przedszkola Samorządowego w Kamionce.
Odpowiadając na zaproszenie Zespołu Szkół w Kamionce do włączenia się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, Centrum Kultury w Kamionce nie odmówiło wsparcia, więc na aukcje, które były organizowane w szkole, wystawiliśmy przejazd, wycieczkę naszym pojazdem elektrycznym. Z tego co wiem, licytację wygrało Koło Gospodyń Wiejskich w Kamionce. Mamy nadzieję, że szybko uda się zrealizować tę wycieczkę. No i bardzo nam przyjemnie, że zostaliśmy zaproszeni do tak szlachetnej akcji, jaką jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Najwyższą cenę osiągnął karnet zaoferowany przez Muzeum Zamoyskich w Kozłówce dla czterech osób na zwiedzanie niedostępnych zakamarków pałacu czterysta siedemdziesiąt złotych, którą zaoferował mieszkaniec sąsiedniego powiatu. W dzień finału dwudziestu pięciu wolontariuszy z klas siódmych i ósmych pojawiło się na ulicach Kamionki i pozostałych miejscowości naszej gminy. Pomimo trudnych warunków atmosferycznych nie opuszczał ich dobry humor i pozytywna energia.
Cześć, ja jestem Gabrysia, to jest Sylwia i zbieramy już drugi rok z rzędu na WOŚP.
W godzinach popołudniowych zjawili się w siedzibie sztabu na terenie szkoły, żeby wspólnie z dyżurującymi nauczycielami policzyć zebrane do puszek pieniądze.
Sposób przeprowadzenia tegorocznej akcji doskonale wpisuje się w wizję naszej szkoły. Chcemy, żeby nasi uczniowie i nauczyciele byli kreatywni, zaangażowani, doskonale posługiwali się technologiami i potrafili ze sobą współpracować. Jeden z internautów postawił przed nami ambitny cel kolejnej zbiórki – dwadzieścia dwa tysiące złotych w dwudziestym drugim roku. Nie pozostaje nam nic innego, jak podjąć się tego wyzwania. Grając razem, wygrywamy więcej.
Cała akcja zakończyła się sukcesem. Po raz kolejny udało się pobić zeszłoroczny rekord. Kwota zebrana w czasie tegorocznej akcji wyniosła siedemnaście tysięcy złotych i pięćdziesiąt cztery grosze. Serdecznie dziękujemy wszystkim za zaangażowanie i okazaną hojność.